Cześć! Tu Sylwia z Mestera. Pozdrawiam Was z balkonu mesterowej siedziby naprzeciwko Okrąglaka. I dziś mam dla Was 5 ciekawostek nie o Poznaniu, nie o Okrąglaku, a o Norwegii. Pierwsza informacja dotyczy alkoholu. Otóż jeżeli macie ochotę spożyć trunek o większej zawartości alkoholu, czyli powyżej 4,75%, to musicie udać się do Vinmonopole, czyli do sklepu, gdzie właśnie kupicie mocniejszy alkohol. Z kolei w supermarketach kupicie jedynie piwo i to do godziny 20 od poniedziałku do piątku, a do 18 w soboty. Puf, puf! Kolejna ciekawostka dotyczy boksu. Otóż do 2014 roku był on w Norwegii nielegalny, a za jego uprawianie można było trafić nawet do więzienia. Norwegia jako ostatni kraj w Europie zalegalizowała profesjonalny boks. Jako poznańska pyra muszę opowiedzieć Wam o ziemniakach. Otóż nie wolno wwozić ich do Norwegii. Ich import jest zakazany z powodu zarazy atakującej ich korzenie. Jak zapewne wiecie albo i nie wiecie, Norwegia dwukrotnie próbowała wstąpić do Unii Europejskiej i nawet dwa razy zorganizowano w tej sprawie referendum w 1972 roku i w 1994 roku. I podczas pierwszego referendum 46,5% Norwegów było za wstąpieniem do Unii Europejskiej, a podczas drugiego referendum 47,8%. Liczba ta nigdy nie przekroczyła 50%, dlatego Norwegia nie jest członkiem Unii Europejskiej, ale za to jest członkiem Europejskiego Obszaru Gospodarczego. I ostatnia ciekawostka to to, że w Norwegii obowiązuje jawność podatkowa, co oznacza, że dochody każdego obywatela są upublicznione, więc wiemy, ile kto zarabia. Ma to zapobiegać oszustwom podatkowym. To już wszystko na dzisiaj. Dajcie znać, czy takie tematy też Was interesują. Jeżeli znacie jakieś inne ciekawostki, to koniecznie napiszcie w komentarzu. A my widzimy się już za tydzień. Cześć! Liczba ta nigdy nie przekroczyła... W 70. I Norwegia jako ostatni kraj <laughs> Jeszcze raz.